Wiecie co, to jest niesamowite. Przygotowuję się właśnie teraz do nagrania dla Was tego odcinka i chciałam sobie w książce Technika uwalniania doktora Davida Hawkinsa znaleźć mapę poziomów świadomości, nie? To jest coś, o czym już mówiliśmy w poprzednich odcinkach kilka razy. Ci, co są ze mną od samego początku, to na pewno tą mapę świadomości, poziomów świadomości znają bardzo dobrze. I chciałam ją sobie właśnie przygotować, bo będziemy dzisiaj mówić na temat tego, dlaczego nie powinniśmy chcieć swoich marzeń. Ja wiem, że tytuł taki może dla niektórych kontrowersyjny, zaraz się tym zajmiemy. I wiecie co? Ja tą książkę już czytałam raz, czy nawet dwa razy i zaczęłam kolejny raz i miałam tutaj, wiecie, tą, jak to się mówi, tą taką zakładkę włożoną i wiecie co? Chciałam sobie tą zakładkę przełożyć właśnie na mapę poziomów świadomości, żeby sobie ją zaznaczyć. I rzucił mi się w <laughs> oczy akapit, który idealnie po prostu pasuje do dzisiejszego filmu. I naprawdę to jest dla mnie znowu potwierdzenie, że nie ma czegoś takiego jak przypadek na tym świecie, w tej rzeczywistości, że wszystko jest ze sobą przepięknie połączone, wszystko ze sobą pięknie współgra. Posłuchajcie, bo myślę, że ten akapit tutaj w tym filmie nam się bardzo przyda. Według doktora Davida Hawkinsa. Niemożliwe staje się możliwe, gdy tylko całkowicie się poddamy i odpuścimy. Dzieje się tak, ponieważ chcenie blokuje otrzymanie tego, czego chcemy i wywołuje strach, że tego nie dostaniemy. W swej esencji energia pożądania jest zaprzeczeniem, że to, czego chcemy, jest dostępne na wyciągnięcie ręki. No <laughs> powiedzcie, czy to nie pasuje idealnie. No i właśnie, dzisiaj sobie na ten temat porozmawiamy. Czekajcie, zaznaczę sobie właśnie tą skalę mapy poziomu świadomości, bo chciałabym się do niej odnieść. Dzisiaj o tym, dlaczego nie powinniśmy chcieć swoich marzeń. Porozmawiamy sobie właśnie na ten temat. Jeżeli jesteś tu w ogóle na tym kanale po raz pierwszy, to cześć, ja jestem Mirella. Ten kanał i te treści, które tworzę, ma Ci pomóc w przebudzeniu Twojej świadomości, odkrycia w końcu, czego tak naprawdę chcesz, kim tak naprawdę jesteś. Ma Ci pomóc w tym, żeby odkryć tą swoją prawdę i wraz z nią żyć, pozbyć się tych wszystkich negatywnych przekonań, stereotypów, tego wszystkiego, co nam naładowali do głowy i żebyś w końcu odkrył tą swoją prawdę i zgodnie z nią mógł żyć swoim pięknym życiem. Więc tyle tytułem wstępu.
Dlaczego uważam, że nie powinniśmy chcieć swoich marzeń? To jest bardzo, bardzo proste i właśnie ja się tutaj akurat będę opierać na pracy doktora Davida Hawkinsa, ale nauczycieli duchowych, którzy na ten temat mówią, jest po prostu mnóstwo. Też możemy tutaj sobie to odnieść do fizyki kwantowej. Jak już mówiliśmy sobie w poprzednich filmach, nasza rzeczywistość, to co widzimy, jest tylko i wyłącznie odbiciem tego, co jest w nas, naszych przekonań, naszych dominujących emocji, naszych dominujących myśli. To, jak się czujemy na co dzień, co myślimy na temat ludzi wokół nas, na temat świata, który nas otacza, to w jaki sposób właśnie na niego reagujemy, czyli jakie mamy uczucia, emocje z tym związane, to co najczęściej na ten temat myślimy, to się odbija w naszej rzeczywistości. Dlatego ilu ludzi byście nie wzięli, to każdy będzie na temat świata i na temat innych ludzi mówić coś zupełnie innego i jego perspektywa świata będzie zupełnie inna. Ja kiedyś tego w ogóle nie rozumiałam, nie wiedziałam, jak to jest, dlaczego ja jestem taka zadowolona, dlaczego ja mam takie fajne życie, dlaczego mi się tak spokojnie żyje, a inni się ciągle po prostu trudzą i jak się z kimś spotykam i tam rozmawiamy, nie wiem, na temat pracy, polityki, nie daj Boże, albo pieniędzy, to zawsze gdzieś jest taka właśnie negatywna energia. Dlaczego ci ludzie tak zupełnie inaczej widzą, czują ten świat, doświadczają go, a ja tak w zupełnie inny sposób? To jest właśnie kwestia tego, że właśnie nasza rzeczywistość jest tylko i wyłącznie naszym lustrzanym odbiciem, więc dostajemy na zewnątrz tylko to, kim jesteśmy tak naprawdę. Co znaczy tak naprawdę? To oznacza to, co jest ukryte w naszej podświadomości. Bo ja sobie mogę, tak wiecie, świadomie myśleć, nie wiem, <laughs> że mieszkam w Dubaju. No nie, to może nie jest dobry przykład, ale wiecie, coś takiego bardziej przyziemnego, żeby wam to dobrze wytłumaczyć. O, że mam super, nie wiem, grube, błyszczące, takie wiecie, fajne włosy. Mogę sobie świadomie w ten sposób myśleć, no ale podświadomie wiem, że moje włosy są cienkie, że nie jest ich zbyt wiele, więc będzie wygrywać cały czas we mnie to przekonanie, które jest zakorzenione w podświadomości, czyli no, że no nie mam zbyt wielu włosów i nie są one zbyt grube. I to będę dostawać w mojej rzeczywistości. Moje włosy ciągle będą po prostu wyglądać tak samo. To jest taki, wiecie, prosty przykład, banalny, ale chciałabym Wam to wytłumaczyć. Więc tak działa, nie? Lustro rzeczywistości. To, co jest w nas, podświadomie, to, na co myślimy o sobie, czujemy o sobie i na temat otaczającego nam świata, otaczającego nas świata, to dostajemy na zewnątrz w naszej rzeczywistości. I dlatego, jeżeli ciągle mamy takie przekonanie, że musimy chcieć naszych marzeń, że musimy chcieć je osiągać, zdobywać, wyznaczać sobie ciągle właśnie plany, cele, marzenia i tak dalej, i ciągle jesteśmy na nich tak sfokusowani, nie będziemy ich spełniać, nie będziemy ich realizować z bardzo prostej przyczyny. Z tego powodu, że w nas samych nie ma tego uczucia, że już to mamy, tylko jest uczucie chcenia. Według właśnie doktora Davida Hawkinsa to jest poziom świadomości nazywany pożądaniem. Zobaczcie, pożądanie jest tutaj. Ta linia to jest tak zwana po prostu, jakby to powiedzieć, taka neutralność, nie? Tutaj są poziomy poniżej 200, które są skierowane w dół, czyli tak jakby do śmierci, nie? Coś, co nie wspiera życia, natomiast powyżej właśnie tej linii jest wszystko to, co to życie wspiera. Zaczynamy od 200, od poziomu odwagi, gdzie wiecie, już mamy tą chęć taką coś zmienić, działać, nie? I tak dalej. No i zobaczcie, gdzie pożądanie się znajduje. Pożądanie, według doktora Davida Hawkinsa i jego właśnie map poziomu świadomości, pożądanie ma energię, wartość, wiecie, wibrację na poziomie 125. No i co tutaj? Stan umysłu, pragnienie, nie? Mamy pragnienie, mamy jakieś marzenie, coś bardzo byśmy chcieli, nie? O, wizja życia, że życie jest rozczarowujące, to jest w ogóle bardzo ciekawe. I dominujący proces, jaki się w człowieku dzieje, to jest zniewolenie. No właśnie. Czy nie uważacie, że jeżeli czegoś bardzo pragniemy, jesteśmy na czymś bardzo tak skupieni, na przykład bardzo chcemy być bogaci, nie? Może nie, że bogaci, ale wiecie, chcemy zarabiać więcej pieniędzy, nie? Weźmy taki po prostu naturalny przykład z życia codziennego, nie? Większość ludzi myśli o tym, żeby po prostu mieć więcej pieniędzy. Nikt nie myśli o tym, że o, chcę być bogaty, chcę mieć więcej pieniędzy, chcę po prostu czuć się stabilnie finansowo. I co się dzieje? My tak bardzo się skupiamy na tym, że chcemy tych pieniędzy, chcemy zarabiać więcej, chcemy znaleźć nową pracę i tak dalej. Ciągle gdzieś te nasze myśli krążą wokół tego chcenia tych pieniędzy, że jesteśmy po prostu przez ten proces i przez te pieniądze zniewoleni. To jest bardzo, bardzo ciekawe. No ale właśnie, wracając do tematu, dlaczego nie powinieneś chcieć swoich marzeń? Z bardzo prostej przyczyny, bo właśnie to chcenie, czyli według Hawkinsa pożądanie, ma niską energię. Jeżeli ty ciągle swoje myśli i emocje właśnie skupiasz na tym, że chcesz czegoś, bardzo ci na czymś zależy, no to niestety, ale właśnie będzie to działać na odwrót. Dużo osób tłumaczy to w taki sposób, że im bardziej tego chcesz, tym bardziej tego nie dostajesz. Nie, że to jest taka gra wszechświata, że im bardziej, o tym mówił też Vadim Zeland, im bardziej właśnie tak naciskasz, nie, kontrolujesz, chcesz czegoś bardziej, skupiasz się na tylko jednym rezultacie, że rzeczywistość musi wyglądać tak, a nie inaczej, tylko tak, jak sobie wymyśliłeś, no to tworzysz tak jakby nadmierny potencjał. Tam się kumuluje bardzo duża ilość energii i to się staje po prostu wszystko takie ciężkie. No i przychodzą według Vadima Zelanda tak zwane siły, jak one się nazywały? Właśnie wypadło mi z głowy to słowo, ale siły, które po prostu, siły równoważące, tak to było, siły równoważące, które po prostu rozjadą tą energię walcem, żeby znowu wszechświat mógł wrócić do równowagi, nie? Czyli gdzie tworzysz nadmierny potencjał, bardzo czegoś chcesz, nie możesz czegoś odpuścić, nie, to jest tak, jakbyś trzymał coś w ręce, nie? W zaciśniętej dłoni. Bardzo czegoś chcesz, bardzo tego pragniesz, skupiasz się na tej wersji, na tej rzeczy, że tego pragniesz, no to życie nie ma przepływu, a życie ten przepływ kocha. Życie na tym polega, że po prostu płynie. Więc tworzysz, trzymając tak wszystko w garści, kontrolując nadmierny potencjał i siły równoważące właśnie doprowadzą znowu wszechświat do równowagi. Tak o tym mówi Vadim Zeland. Myślę, że dla osób, które tutaj na tym kanale ze mną zaczynają się dopiero rozwijać, może to być nieco skomplikowane, więc ja opowiem Wam to prostym językiem, tak jak ja to rozumiem i tak jak bardzo wielu nauczycieli mówi. Dostajesz na zewnątrz tylko i wyłącznie swoje własne odbicie, nie? Rzeczywistość jest odbiciem lustrzanym tego, co jest w tobie. Więc jeżeli ty czegoś bardzo, bardzo chcesz, no to rzeczywistość nie może zadziałać inaczej, tylko odbije ci jeszcze więcej sytuacji, w których będziesz czuć to, że chcesz tej rzeczy jeszcze bardziej, nie? Będziesz czuć jeszcze więcej chcenia. I bardzo łatwo jest to też wytłumaczyć. Jeżeli czegoś pragniesz, to znaczy, że tego nie masz. Popatrz sobie na osoby, które coś już mają albo coś już osiągnęły, o czym ty marzysz, nie? To są osoby, które się już na tym nie skupiają. One wiedzą, że to coś jest już częścią ich życia. Tak samo jest z zakupami, nie? Jak chcemy sobie coś kupić, kupujemy tą rzecz, o której tak bardzo myśleliśmy.
No i ona, dobra, przez pierwszy okres czasu jest taka wow, fajna, nie? Czujemy tą ekscytację, radość, zadowolenie z zakupu, ale jak już mija miesiąc, pół roku, rok, już ta rzecz tak się stała, wiecie, częścią naszego życia, że już nawet nie przywiązujemy do tego wagi, że ona w tym naszym życiu jest, nie? Że ona gdzieś tam wspiera tą naszą codzienność. I tak samo jest ze wszystkim innym. Więc osoby, które już mają to, czego ty pragniesz, one już nie zwracają na to uwagi, bo to jest częścią ich codzienności. I tak samo właśnie będzie z twoim życiem. Im bardziej ty zaczniesz już wchodzić w ten stan, że już to masz, tym to, czego pragniesz, będzie dla ciebie po prostu normalne, naturalne, stanie się po prostu częścią twojego życia, więc ty nie będziesz już skupiać się na tym, że tego chcesz, bo przecież już to masz, nie? Kiedyś bardzo taki prosty przykład usłyszałam na zasadzie telefonu. Chcesz mieć najnowszego iPhone'a, nie? No i skupiasz się na tym, że tak bardzo tego iPhone'a chcesz, więc sobie tam, nie wiem, oszczędzasz na niego pieniądze, wyklejasz sobie, nie wiem, mapę marzeń, coś tam, nie wiadomo co jeszcze robisz. I ciągle gdzieś tam się te twoje myśli, wiecie, toczą wokół tego, że no chcę kupić tego iPhone'a, chcę go mieć, nie? A jak się zachowuje osoba, która ma już tego najnowszego iPhone'a? Czy ona robi mapy marzeń, że tego pragnie? Czy ona ciągle, nie wiem, przegląda stronę Apple'a w poszukiwaniu tego konkretnego modelu, którego pragnie? No nie, ta osoba już tego iPhone'a ma, <laughs> więc zajmuje się zupełnie czymś innym. Już nie kieruje swojej uwagi na ten telefon, bo on już jest częścią jej życia. Więc to jest taki prosty przykład, żeby to wytłumaczyć Wam, jak to działa, ale właśnie najważniejsze to to, żebyście zapamiętali, że zawsze dostajecie tylko swoje własne odbicie, więc jeżeli chcecie zmienić obraz na zewnątrz, chcecie, żeby jakieś wasze marzenie się zmaterializowało, pojawiło w waszym życiu, no to musicie już być tą osobą, która to marzenie ma. Czyli to jest bardzo trudne, nie? Ja sama wiem po sobie, mam takie plany, które chcę, wiecie, odhaczyć z swojej listy i nie ukrywam, bardzo często jest mi ciężko wejść w ten stan, jakby to już było moje, ale wiecie co? Myślę, że to jest tak jak budowanie mięśni na siłowni, nie? To jest proces, jak już wejdziesz w pewną rutynę, tym właśnie ta rutyna staje się, no właśnie, twoją rutyną, twoim nawykiem, czymś, co powtarzasz i przychodzi ci łatwo, coraz łatwiej, a potem już robisz na automacie. I tak samo jest właśnie z pracą nad sobą, czyli nad tym właśnie, co czujesz, co myślisz. Na początku ego będzie ci, wiecie, krzyczeć, że nie zasługujesz na to, nie jesteś warty, nie jesteś warta, inni mają łatwiej, my mamy zawsze pod górę, bla, bla, bla. Wiecie, ten cały negatywny, nie, dialog, który się tam w waszej głowie pojawia, to jest właśnie to ego. I na początku, jak dopiero tą pracę nad sobą zaczynacie, oczywiście, że będzie ciężko nagle się poczuć inaczej, jak ta osoba, która już ma to spełnione pragnienie, nie? Będzie to na pewno bardzo trudne, natomiast to jest właśnie tak jak nawyk. Im częściej pozwalacie temu ego tam sobie gdakać w waszej głowie, ale i tak wybieracie skupiać się na tej nowej wersji siebie, na tych nowych rzeczach, które do swojego życia chcecie wprowadzić, tym będzie wam łatwiej. I żeby właśnie nie skupiać się na tym chceniu, najlepiej jest po prostu się zająć sobą. To dotyczy tak naprawdę materializacji w świecie tutaj zewnętrznym, nie? W rzeczywistości wszystkiego. Im bardziej ty się skupiasz na świecie zewnętrznym, tym mniej jest ciebie w tobie samym. A to musi działać na takiej zasadzie, że ty się tu skupiasz, czyli tu masz swoją energię w sobie, tu się skupiasz na tym, żeby tobie było dobrze, żebyś się dobrze czuł na co dzień, żebyś dbał o siebie i tak dalej, bo jeżeli zajmiesz się sobą, to tu automatycznie podnosi się ta twoja wibracja, a co za tym idzie, wszystko, co będzie z tą twoją wyższą wibracją zgodne, po prostu do ciebie przyjdzie. Więc taki odcinek, przypominajka dla niektórych z Was właśnie, żeby się nie skupiać na tym chceniu, że chcenie powoduje jeszcze więcej chcenia. Pamiętajcie, możecie sobie to w taki łatwy sposób zapamiętać, że im bardziej z czegoś chcesz, tym dostaniesz w rzeczywistości jeszcze więcej sytuacji, potwierdzeń tego, że jeszcze bardziej tej rzeczy pragniesz, jeszcze bardziej tej rzeczy chcesz. Więc chcenie powoduje więcej chcenia, bo dostajesz tylko i wyłącznie na zewnątrz to, kim jesteś. Jeżeli jesteś ciągle w trybie pragnę tego, chcę spełnić to marzenie, chcę już to mieć, chcę mieć więcej pieniędzy, chcę mieć nową pracę, chcę mieć męża, bla, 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 tym będziesz dostawać jeszcze więcej takich sytuacji, żebyś mógł poczuć to samo, po prostu, nie? To jest takie po prostu błędne koło i z tego błędnego koła możesz wyjść tylko w ten sposób, stawiając małe kroki ku zmianie, żeby musi to być zmiana taka całościowa. Musisz zacząć inaczej myśleć, inaczej się czuć, odczuwać inne emocje i inaczej działać, czyli musisz sobie zacząć wprowadzać malutkie nawyki, które będą Cię przybliżać do bycia tą osobą, która już to Twoje marzenie spełniła, które już która już je ma, której częścią życia już to marzenie jest. Ale o tym będziemy sobie mówić w kolejnych odcinkach dzisiaj właśnie na temat tego, żebyście przestali chcieć. I takie jedno zdanie jeszcze na sam koniec, które bardzo lubię i często sobie powtarzam, zasłyszane już od wielu, wielu nauczycieli, ale bardzo ono do mnie przemawia i tak mnie właśnie pociesza, kiedy to ego, wiecie, się rozhula, tak zwany małpi umysł, to to, że wszystko, co ma być twoje w tym życiu, przyjdzie, będzie twoje, więc nie musisz się o to martwić. Tak jak właśnie Hawkins mówi, musisz odpuścić tą kontrolę, musisz zdjąć nie tą energię wielką, musisz otworzyć tą twoją pięść, dać życiu przepływać, a wszystko, co ma być twoje, będzie twoje. Takim optymistycznym, mam nadzieję, akcentem zakończymy na dzisiaj. Jeżeli ten film Wam się spodobał, dajcie koniecznie kciuki do góry, będzie mi ogromnie miło. Piszcie w komentarzach, jak jest u Was, czy wychodzicie właśnie z takiej energii, że pragniecie ciągle zdobywać, mieć coś nowego, wiecie, ciągle gdzieś macie poczucie takiego chcenia tych marzeń, czy już pracujecie nad sobą i właśnie wracacie do siebie i pamiętacie, że wszystko dzieje się tutaj w Was, że musicie się najpierw stać osobą, która już te Wasze marzenia ma. Jestem bardzo ciekawa. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki. Pa, pa.